czterdzieści pięć osiemdziesiąt siedem, wycielenie siódmego czerwca, kryta seksem. siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery, sztuka użytkowa, wycielenie dziewiętnastego kwietnia. pięćdziesiąt jeden trzydzieści pięć, dziewięć siedemset po matce, wycielenie trzydziestego czerwca. sześćdziesiąt dwa dwadzieścia trzy, osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt po matce, wycielenie ósmego maja. sześćdziesiąt siedemdziesiąt siedem, wycielenie dwudziestego szóstego maja. czterdzieści pięć jedenaście, dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt po matce, wycielenie czternastego czerwca. trzydzieści jeden pięćdziesiąt dwa, osiem tysięcy czterysta czterdzieści po matce, wycielenie dwudziestego czwartego maja. sześćdziesiąt siedemdziesiąt cztery, osiem tysięcy dwieście po matce, wycielenie ósmego kwietnia. Tak.
Mhm.
czterdzieści pięć zero osiem, dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt po matce, wycielenie dwudziestego piątego czerwca.
Mhm.
zero dziewięć siedemdziesiąt dziewięć, wycielenie dziesiątego czerwca.
Dawaj.
siedemdziesiąt pięć czterdzieści sześć, wycielenie dwudziestego siódmego maja. siedemdziesiąt pięć czterdzieści trzy, wycielenie czwartego maja.